Hej, zostaw! Po! On kurwa skoczył! Skurwysyny! XD, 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 kurwa! Puść mnie, kurwa! Ja pierdolę, puść mnie! Puść mnie, kurwa, odlatuję! Ja pierdolę! Co się dzieje? Świeca.
Ale niżej.
Czekaj.
Tutaj musisz...
Czekaj, ja przeskoczę.
Belkę widziałem.
Odsuńcie się, naprawdę, odpierdolcie się ode mnie.
Ich słychać tutaj.
Belki nie widzę. Co wy świecisz czy mi?
No, a ja u siebie świecę na belkę.
Na czuja!
No.
Tutaj, nie?
Marta, zgubiłem cię.
Jestem tu.
Tam jest turret po prawej tutaj.
No właśnie chciałam iść daleko stamtąd.
O.
Naprawdę.
Ja się go nie boję.
To jest mina?
Tak.
Mina?
Co tu
To mina.
odpierdalasz?
Ja się go nie boję. Alan celuje w ciebie.
Czego się nie boisz?
Co kurwa? Kurwa, masz coś?
O!
Ja wszystko kurwa. Nie zdążyłam spojrzeć, co to było.
To jest... Kurwa, czekaj. Śruba. O, nie! Nie!
To poczekaj na mnie, poczekaj na mnie, chodź tu i poświeć mi. Słyszysz to? O kurwa, prawie spadłam.
Masz tam coś?
Patrzę. Klucz. Kurwa, za 3 złote prawie ryzykowałam życie, nie?
Zapraszam. <laughs> Zapraszam.
O kurwa, aż dupę. Przyrzekam, że dupę ścisnę. A gdzie jesteście?
No tutaj gdzieś.
Kac? No.
Ja zapomniałem, że tam jest ten.
Coś na dole?
Martyna, gdzie ty poszłaś?
Tutaj.
Tutaj to znaczy gdzie?
To ja obok was cały czas jestem.
Ja pierdolę.
Pa!
Ej, trafiłem!
Ja jestem w windzie, jestem w windzie, jestem w windzie, jestem w windzie.
Jestem w windzie, jestem w windzie, widzę.
Ktoś jeszcze, ktoś jeszcze, ktoś jeszcze?
Widzę.
Ktoś jeszcze?
Klikaj, klikaj!
Na pewno? A ona nie żyje.
Klikaj!
Są zamknięte.
Się czy nie?
Kurwa.
Ciężkie pytanie.
Jak ciężkie, kurwa. Mamie easy jak jebanie, nie? To jest pytanie.
Dobra, Marta, ty kurwa byś wyruchała 3/4 kurwa świata, mam wrażenie.
Nie, ten gif już usunęli, śmiecie.
Nieprawda! Bo kobiety tylko 50%.
Dobra, to masz to.
Ja
Jest to telesa.
Dobra, masz.
dobrze, że
Siema.
Dobra, coś jeszcze mam przenieść?
Siema. Oj, chodź tu. Ja kurwa mam lepkie rączki.
No daj.
Proszę bardzo.
Mam nadzieję, że ja mam lepkie nóżki, się złapię, kurwa,
Cześć.
Ja pier...
Mam sraj taśmę.
Idziemy stąd?
Jeszcze.
Spadła.
Nie żyje.
O nie, aniołku!
Marta.
<laughs> Gdzie my idziemy? To się dało tak zejść zawsze?
Tak.
No.
Czemu mnie tu nigdy nie zabrałyście?
Nie, nie tak.
Bo nikt cię tu nie chciał.
Musimy tu wskoczyć. Ej, cofka. Chyba trzeba parkour zrobić.
No na pewno.
Sandra?
Co?
Nie pchaj mnie!
Usłyszałam tylko...
Nie się!
A person who thinks.
Czuję, odjebałam, ja zamknęłam tam w środku, kurwa!
Czekaj, z latarkę.
Halo? Co się stało? Czemu nie się nie żyje?
A person who thinks.
Dziewczyny?
Ja jebnę!
Ej, ona ma robala na głowie!
Spierdalaj, bierz rzeczy i spierdalaj, nie?
Chodź tu!
Spierdalamy! Ja pierdolę!
Co tu się wydarzyło? Zostawiłam was kurwa na chwilę!
Halo?
A! O!
Czy żyje?
Co jest, kurwa? Jak ty, kurwa, żyjesz?
Ej, nie wiem, ale nie mam niczego. Wszystko mi zabrał, kurwa. Osobno, osobno gęsiego.
A, to jest...
Fajnie! Wiesz, gdzie jest winda?
Chodźcie szybko do mnie, tu, tu,
Spadaj, spadaj, spadaj. Udało.
Tam jest pajajająk.
Gdzie? Jest, idzie, no, chodź.
On nie będzie nas atakować chyba.
Proszę.
Jeżeli nie wejdziemy na jego sieć?
Czemu?
Przerażająco.
Ja mam tu zostać?
Nie wiem, to...
Hello.
Spierdalaj.
Dziecko!
Spierdalaj!
Tam jest dziecko!
Nie krzyczcie. To jest fajne.
O ja p***le.
Cześć, Martyna.
Również pozdrawiam.
O.
Mamę, tatę i rodziców.
Mhm. To dobrze.
Nic tu nie ma.
Aha.
To skaczemy, kurwa, nie?
Naprawdę?
Poświeć mi, jak chcesz.
Aha, to jest, jak ja was nie daję.
Poświeć.
Świecę.
Ale niżej.
Czekaj.
Tutaj musisz...
Czekaj, ja przeskoczę.
Wysokie idziemy.
Nie.
Zamówił ktoś tu?
Jest.
Ale nic więcej chyba. Tu są itemy.
O!
Co?
Ej, tutaj weźcie ktoś jeszcze, bo tu jest sporo rzeczy. Chodźcie.
Gdzie? O.
No tu.
Hello.
Czekaj, wezmę go, wezmę go, wezmę go! Chodź!
Na dole chodzimy tutaj. Na wprost wyjścia.
Na wprost, na wprost.
Wieżyczka.
Na górze jest wieżyczka, nie? Na wejściu.
Na dole.
Tu jest przejście dalej. Jest.
Ja pierdolę.
Ja się zajebię.